Zadanie. Zosia posiada ogródek o powierzchni osiemdziesięciu czterech metrów kwadratowych. Stwierdziła, że dwadzieścia procent powierzchni zajmują na nim kwiaty, siedemdziesiąt procent warzywa, a resztę to ścieżki. Oblicz, ile powierzchni zajmują ścieżki. Zróbmy to przy pomocy prostego grafu. sto procent to powierzchnia ogródka, dwadzieścia procent to kwiaty, siedemdziesiąt procent to warzywa, a reszta to ścieżki. Powierzchnia kwiatów i warzyw razem to jest dziewięćdziesiąt procent. Powierzchnia ścieżek wynosi sto procent minus dziewięćdziesiąt procent, czyli od całej powierzchni ogródka odejmujemy powierzchnię kwiatów i warzyw, czyli w efekcie otrzymamy dziesięć procent. Zauważ, jak tu wstawisz dziesięć procent, otrzymasz sumę składników sto procent. Zatem, aby obliczyć, jaką powierzchnię zajmują ścieżki, należy obliczyć dziesięć procent z powierzchni naszego ogródka, czyli z osiemdziesięciu czterech metrów kwadratowych. A więc obliczamy dziesięć procent z osiemdziesięciu czterech. dziesięć procent po zamianie na liczbę to jest zero przecinek jeden. Pamiętasz, dziesięć procent dzielimy na sto i otrzymujemy jedną dziesiątą albo zero przecinek jeden. Liczbę osiemdziesiąt cztery przepisujemy i po wymnożeniu przez ułamek dziesiętny otrzymujemy osiem przecinek cztery metra kwadratowego, czyli tyle zajmują nasze ścieżki.